W dzisiejszym odcinku ciekawostek Twardego Resetu przyjrzymy się bliżej jednostkom, bez których U S Navy nie mogłaby dzierżyć statusu najpotężniejszej floty świata. Zbigniew Urbański, zapraszam. Krążowniki rakietowe typu Ticonderoga to prawdziwy pływający postrach zarówno mórz, oceanów, jak i lądów. Pojedyncza jednostka dysponuje siłą ognia zdolną obrócić w pył całe kraje, a przy tym zapewnia ochronę innym jednostkom dzięki swoim systemom defensywnym. Gdyby nie krążowniki Ticonderoga, lotniskowce byłyby jedynie ogromnymi pływającymi tarczami. Krążowniki te razem z niszczycielami typu Arleigh Burke stanowią podstawę amerykańskiego systemu obrony antybalistycznej. Są obecnie najnowocześniejszymi wykorzystywanymi na tak szeroką skalę jednostkami obrony powietrznej teatru działań floty. Stanowią one nieodłączną część grup uderzeniowych lotniskowców, zapewniając im obronę przeciwlotniczą, przeciwrakietową oraz przeciwpodwodną. Ze względu na szeroki wachlarz broni defensywnej oraz ofensywnej są one wykorzystywane także jako samodzielne jednostki, uczestnicząc na przykład w operacjach reagowania kryzysowego. W sumie wybudowano dwadzieścia siedem jednostek tego typu. dwadzieścia dwie wciąż pozostają w aktywnej służbie. Okręty posiadają wyporność dziewięciu tysięcy ton, a cztery turbiny gazowe o mocy osiemdziesięciu tysięcy koni mechanicznych są w stanie rozpędzić je do ponad trzydziestu węzłów. Najważniejszym elementem krążowników Ticonderoga jest ich uzbrojenie. Okręty posiadają sto dwadzieścia dwie pionowe wyrzutnie pocisków rakietowych, w których można zamontować zarówno pociski przeciwlotnicze, antybalistyczne z serii Standard czy Sea Sparrow, R U M sto trzydzieści dziewięć, przeciwpodwodne oraz taktyczne pociski manewrujące Tomahawk, mogące przenosić głowice nuklearne o mocy dwustu kiloton. Z pokładu krążowników mogą operować także dwa śmigłowce S H sześćdziesiąt Seahawk, a kluczowe elementy kadłuba zostały pokryte kewlarem w celu zapewnienia lepszej ochrony. Krążowniki rakietowe typu Ticonderoga są często porównywane z rosyjskimi flagowymi okrętami projektu tysiąc sto czterdzieści cztery Kirow. Te krążowniki rakietowe radzieckiej produkcji to prawdziwe pływające potwory o wyporności ponad dwudziestu pięciu tysięcy ton. Jednak nie są one tak uniwersalne. Przede wszystkim nie posiadają broni rakietowej zdolnej razić cele lądowe. Na dodatek zbudowano tylko cztery takie jednostki, a ich stan techniczny nie jest znany. Dlatego też można przyjąć, że to właśnie amerykańskie krążowniki typu Ticonderoga są najpotężniejszymi jednostkami pływającymi po oceanach świata. I niech tak zostanie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję. Do widzenia.